Pan Bóg nam niestety powie na sądzie, że nie masz usprawiedliwienia. Dałem ci wszystkie narzędzia. Kropka. Nie ma dla ciebie usprawiedliwienia. Całe życie cię katechizowano. Mówiono ci o Chrystusie, mówiono ci opamiętaj się, nawróć się, wróć do Boga. Ja ci ciągle dawałem światło. Jakie masz usprawiedliwienie? Nie mamy. Usprawiedliwienie to może mieć, może nie wiem, aborygen, wiesz, albo jakiś tam człowiek żyjący na jakiejś bezludnej wyspie, który nigdy Ewangelii nie słyszał, który będzie sądzony według zakonu jego umysłu, nie? A nie my. My tu mamy wszystko, po prostu na każdym kroku, więc spowiedź jest dla mnie naprawdę mega ważna i dla kogoś może być to dewocją albo nadgorliwością, czy też jakimś, mogą teraz czuć ludzie niesmak, że jestem jakimś religijnym fanatykiem, aczkolwiek to jest kwestia perspektywy i kontekstu.
Cała rozmowa dostępna na kanale Odbudowani. Zapraszam, Karol Gnat.